Witam wszystkim w drugim odcinku na moim kanale z tej serii, która się nazywa My Pirson. Chodzi o to, że rozwijamy po prostu swoje więzienie. W ostatnim odcinku, jak widzicie, pod koniec odcinka wybudowałem to. Wiem. F O R stwórz samochód. O, i tutaj go nie będzie już. Nice. Już jest drugi dzień. No i gramy. No. Mam 426 dolków, bo stałem awku, bo musiałem coś zrobić wcześniej. Funkcjonalność. Inne przedmioty. Pracownicy. Okej, potrzeby żywności. Bufet nie, stół piknikowy nie, stół obracany nie. I teraz pytanie, gdzie są krzesła? Dekoracja chyba najwidoczniej. O, flaga Francji. Ciekawe, czy jest flaga Polski. Jamajki, Hiszpanii, Zimbabwe, Izraela, Korei Południowej, Japonii, Szwecji, Iranu, flaga Rosji, flaga Rosji, flaga Portugalii. O, jest! Siebie umieścimy tutaj. Okej. To żeby tutaj było jakby pokój przesłuchań. Tutaj będzie stolik, krzesło, krzesło, stolik. Tylko teraz pytanie, gdzie to jest?
Wykrywaczymy ten prostokątna kamera. Kamery są bardzo potrzebne. Potrzebuję jedną tu. W łazience nie. Tutaj powinna być. Okej, mamy. I tutaj sorry Olaf. Olaf Plus oczywiście. No i postawię tak jak tu to samo, no bo potrzebne to jest. Potrzebne mocno to jest. I o, nie będę musiał sobie pozwolić na takie dwa. Zapomniałem o kamerze w jednym miejscu. Tak, dobra. I zobaczymy teraz, jak to tutaj wygląda. Oczywiście, no, posprzątać trzeba, bo jakby inaczej. <laughs> Flaga Polski. Polish, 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 Polish. Chcę zobaczyć. Ok, kamera pierwsza. Kucharz robiący jedzenie, ok. Tutaj te. Ok, tutaj nic. Ej, a kamera na wyjście? Tutaj gdzieś jest kamera? Nie ma kamery, ojojoj.
Nie wiem, po co to jest, ale niech będzie. To biurko komputerowe bym tutaj wstawił, żeby... Nie, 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 nie. To trzeba usunąć. To wstawić, ale na drugą stronę. Tutaj tak, tutaj kolejne. Tutaj, oj, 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 tutaj będzie trzeba coś zrobić. Tutaj będą szafki po prostu tak o postawione. Okej, dobra. Mam 36 dolków. Ale zrobiliśmy bardzo dużo. Podkopię jeszcze. Jeszcze blok z kola, super. Okej, tutaj kucharz sobie od razu sobie rzucili. Kupili, wywalili. No super, no. Jest nadal 6 uczniów. O, la. Może bym to sprzedał, żeby tutaj postawić to. I zrobić tutaj, żeby nie była, tutaj będą bramki, które oczywiście są. Tutaj jeszcze podkopy. Serio podkopy. Pod bro budynek. Okej, a więc tutaj muszę to sprzedać.
To sprzedać, kupić betonową płytę i wstawić tą tutaj ścianę. Kurczę, to może nie wygląda za ładnie, widzowie, ale wiem. To tutaj jeszcze szybko panel. Przepraszam, mama mi wszedła do pokoju. Okej. X to tak. Schody, nie schody, podłoga. Co to jest godzina odchodów? Nie wiem. Funkcjonalność. Czy w funkcjonalności mamy? Otóż tutaj na bramki będą później. Tutaj na razie nikt. Kurczę, czy są no. Co? Czemu jest 4 więźniów? Nie 6. Nie mów, że pouciekali. Nawet mi nie mów. Tutaj w ogóle muszę budynek. M, X. Tutaj tak.
Tak. Wykładamy płyty. Teraz funkcjonalność. Pracownicy. Zmienione biurko musi być przekręcone w bok. Nie to, o to. I szafkę. Kup. Skąd wiem? Bo sprawdzałem. Wy tutaj zostańcie. Dach będzie trzeba jeszcze budynek. Tutaj musi być dach. Metalowy dach. Ulala. Okej. By nikt w tym czasie nie ucieka, ja jadę na miasto. A gdy ja jadę na miasto, to wy możecie zostawić suba i łapkę i wbić na dzisiejszy film i na jutrzejszy, jak oczywiście oglądacie to w następnych dniach. Także możecie zobaczyć tamten filmik. No i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Narka.